Hej, cześć, witajcie, jestem kuczi. Zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w G T A trzy. Ostatnio, jeśli dobrze pamiętam, był jakiś wyścig, coś tegoś, czy ten wyścig się nie udał? Tak są jechaliśmy? Kurczę, nie pamiętam już naprawdę. Naciśnij klawisz X. Nie, nie będziesz mi mówić, co mam robić. Dobra, pojedźmy w takim razie do... O nie, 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 nie. Najpierw znajdźmy sobie jakąś fajną furę. Jeżeli się w ogóle uda znaleźć taką furę. Jezu, same policyjne wozy. Hmm, a weźmy te, tą furę Diablosa. Diablosi mają chyba dosyć szybkie te samochody. Brzmi szybko. Sprawdźmy, jak ona śmiga. No, powiem wam, że nieźle. Myślę, że możemy mieć szansę na wygraną w tym wyścigu. Dobra. Oj, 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 przepraszam. Przełamać lody. No, to chyba wyścig wygrany.
I started my exotic entertainment business with nothing but the sizable contents of my leather pants.
<laughs>
A gang of no-goods has threatened to remove my starring member if I don't pay them a cut. They threatened the wrong man, amigo. They have a weakness for the ice cream. Pick up the bomb I've hidden in Hardwood, hijack the regular ice cream van on its rounds, and lure these fools to their doom with the jingly jingly. They hide in a warehouse on Atlantic Quay.
Okej. Czyli słabo pamiętam, co było ostatnio. To dlatego, że była jakaś duża przerwa w nagrywkach, ale misja e, wydaje się ciekawa. Mamy zakosić um, wóz z lodami? Tak? Ej, no, zapomniałem, że Klot się nie umie wspinać. <laughs> A nie, bombka na razie. Odszukaj półciężarówkę lodziarza. On chyba się przemieszcza. Lecimy, lecimy. Ale muszę powiedzieć, że <clears throat> tym ogierem, jak to się naz- jak to nazywają, gangu Diablo, jeździ się naprawdę ciekawie. Jest szybki i świetnie przewraca się na dach. To trzeba mu przyznać. Bardzo dobrze. Ale tu już na szczęście jest następny. Nie, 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 nie odjeżdżaj, ja cię potrzebuję. Daj, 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 daj. Oj, zaraz sobie chyba wrogów narobię. <laughs> Dobra. Lecimy po tą lodziarę. To jest lodziara? A, tu z tyłu. <laughs> Jak ty wysiadłeś, chłopcze. Jezu, oni mnie jeszcze zabiją. Boże, przejadą mnie. Dobra, ty rób wypad. A my ciśniemy do Atlantic Quays.
Naprawdę? I ja sobie zrobiłem teraz z nich wrogów. Ja jeszcze tam nie dojadę przez to, naprawdę. No nie wierzę. O Boże. On mnie zaraz spali. Zostaw mnie, pierunie jeden. Dobra, ja muszę się go pozbyć. Bo on mi nie da spokoju. On mnie zaraz rozwali. No, chodź tu, chodź tu. Dobra. Chyba się zestresował chłopak. Nie, dalej ciśnie. Czy ty jesteś niepoważny? No przecież zaraz mnie coś strzeli chyba. Dobra. Nie wierzę po prostu, że musiałem... No doprowadził mnie po prostu na skraj. Ja jeszcze bym nie ukończył tej misji, dlatego że sobie ukradłem samochód jednego Diablosa. No nie wierzę, jeszcze policja mnie goni. Mm, chyba tu mamy wjechać. Tak. Dobrze. E, uciekamy stąd, tak żeby jakiś dobry widok mieć. Ho, ho, ho. O, ci już tu idą. Ho, ho. I teraz uwaga, trzy, dwa, jeden. Dziękuję. Dobranoc. No jeżeli chodzi o Kloda, no to chłopak e, nie ma litości. No to jest sama prawda. Chłop nie ma litości. Dobra, daj tą taksę. Nie? Może tu jest jakaś fura? O Jezu, tym nienawidzę jeździć. Jest tu jakaś? Nic nie ma, no trudno. Z braku laku weźmy pick-upa. Bobcata chyba, o ile się nie mylę. Tak. Mam rację. Niestety nie widzicie tych nazw, bo zasłaniam swoją klatą albo głową. No cóż, nie wiedziałem, gdzie się umieścić, czy, czy nad radarem, czy nie. Ale wrzuciłem siebie w ten prawy róg. Dobra, zróbmy jeszcze jakieś zadanko dla El Diablo, tak? Bo tak się nazywa ten gość. Jezu, czy wszystkie samochody muszą dachować? Przynajmniej wrócił na koła. Dobre to. Co teraz szykujesz ciekawego dla nas? Próba ognia.
Some insolent triad stole my beautiful car last night, wrecked it and left it burning. Some of my most precious donkey memorabilia was in the trunk. Real collectibles that are irreplaceable, my friend. I've hidden a throbbing weapon on the edge of Chinatown. Take it and teach these triad vandals to fear El Burro's well-endowed wrath. Arriba!
<clears throat> No się poirytują, poirytował koleżka. Dobrze. To się musimy policzyć z triadą w takim razie. Skoro tak zaleźli mu za skórę. Okej, bierzemy gnata. Mm-hmm, gdzie to jest? Czekajcie. Gdzie ja mam iść? Ja chyba coś... Ee... Cele? Na granicy, że potężną broń. Okej. To gdzie jest wejście do tej potężnej broni? Widzę, że tutaj wszyscy z pukawkami stoją. No nie będę rozpętywał żadnego piekła z tym muzykiem, skoro masz dla mnie coś potężniejszego.
Pick up a load of manure.
U góry? Czy na dole? Co to jest? O Boże. To jest według ciebie potężna broń? Na ten? E... Chciałem powiedzieć napalm. Miotacz płomieni? No i oczywiście nikogo z triady teraz tu nie ma. Tu jest. Tu są panowie. Uuu. No ciężko, ciężko panowie. Dobrze, że ci nic nie robią, mimo że patrzą. Ciekawe jest też to, że policja w ogóle nie bierze w tym udziału. O, na boisku ile ich tam jest. Uhuhuhuhu, tam będzie zadyma i to ładna. Tylko weź się człowieku tam dostań. Tu jeszcze jeden idzie. Czy ja to dam radę przeskoczyć? Oczywiście, że nie. O, czekaj, może z góry. O Jezu, sam jeszcze wszedłem w ogień. Nie, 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 błagam, nie. Nie zabijaj mnie. Jakbym zginął. <clears throat> No gdzie tu się wchodzi na to boisko? Od tamtej strony? No przecież tu jest tyle przyjaciół moich drogich.
I gotta go on vacation.
Jeny, tutaj dopiero. Ups.
Tego się nie spodziewałem. O nie. Rany, no tak, no tak. Dałbym radę, gdybym kurczę się nie podpalił. I jeszcze zamknięty ambulans. Świetnie. Dobra, dajcie mi jakikolwiek samochód. Tragedia. Jedziemy jeszcze raz. Ja myślałem, że oni tutaj kurczę na mnie nie zwracają w ogóle uwagi. No bo sobie chodzę, kurczę, ich normalnie, legalnie podpalam wszystkich. Żaden się tam nie buntuje. Mówię, dobra, no nie ma problemu przecież. Dla mnie lepiej. Już nie skaczę. Znowu będę musiał ee, popylać po inną furę. Kurde bele, no. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. No ja już wiem, co tam chcesz mi powiedzieć. Hmm. Teraz pytanie, czy może lepiej zacząć od tego boiska? No teraz to strach się bać. O, znowu przed chwilą był dźwięk tego... A jak on się nazywa? Hmm. <laughs> Tej lodziary. Już myślałem, że następne zlecenie na wybuch. Uuu. Byłoby tylko słychać. Dobra, tu czerwone, koleżko, stawaj. No rany, gdzie macie to wejście? Tu. O jeny, jeny, czemu Ammunition nie jest zaznaczony na mapie? Dobra. No dobra, próbujemy. Jak będzie, tak będzie. O Jezu, jeszcze fura się podpaliła. Też się zmęczył. Teraz dostaniesz chody. Nie, nie w tą stronę. Triada chyba tutaj jest dookoła tego budynku. No, zdecydowanie lepiej. Mhm. Ktoś się pojawi. O, przynajmniej pałkę sobie zabraliśmy. Chodź tu, kolego. Coś się zmęczył znowu. Jak oni mają słabą kondycję w ogóle. Jezu, znowu mnie podpalił, no nie wierzę. Naprawdę. Boże, przecież ja znowu tego nie, nie, nie ogarnę. O, tu jest już pistolet.
Muszę uważać, naprawdę muszę uważać. Bo mi niewiele życia zostało, a ich jest jeszcze piętnastu do zabicia. Masakra. To jest typ z pałą, bierzemy go. Tu dwóch typów. Ja myślałem, że mnie przejechał. Tu dwóch typów. Okej, ten się zaraz zmęczy. Nie, zapomniał, że ucieka. Śmiesznie jest. Co za świry. Dobra, sześciu i pięćdziesiąt sekund. Damy radę? Ja tam na boisko nie idę, wale. Oni mnie na boisku tam unicestwią znowu. Czekaj, tu jest typ z triady. Jezu, auto się nawet podpaliło. Trzech jeszcze. Dobra, tu widzę dwóch. Jeden. O, fajnie, akurat się przewrócił. Kurde, nie zapalił się. Dobra, ostatni. Płoń! No i ślicznie. Tym razem się udało, dobra. O, szlak by to trafił. Ale sobie zrobiłem teraz wrogów. No jo, teraz będą we mnie strzelać. Dobra, misja zaliczona, ale zaraz wylądujemy w szpitalu. Jesus. Dobra, szybko dajcie jakąś furę. O, nawet skoczę do swojej. Ohohohohohohoho. Chyba sobie bardzo wrogów narobiłem w tej dzielnicy. Nie jestem tu już mile widziany, widzę. Ha, oj, bardzo niemile widziany jestem. Kurczę, gdybym ja jeszcze pamiętał, gdzie jest to Ammunition. Bym sobie dokupu-, dokupił jakieś brońki. No nie mam pojęcia. Jeju, znowu tutaj typ spał. A, tu jest Ammunition. Dobrze by było to jakoś, kurczę, zaznaczyć, zapamiętać. W sumie niedaleko mojej chaty.
You want a license too?
Dobra, dawajcie te giwerki. Kasy mamy jak lodu. W ogóle dźwięki z ulicy słychać tutaj, jakbyśmy byli w jakiejś studni, co najmniej. Dobra, dawaj, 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 dawaj. No, jeszcze. Uzika. Dobra, wystarczy. Przydałoby się żyćko jakieś, w razie jakby nas zaatakowali, kurczę. Dobra, to jest taka ta ulica. Muszę tak mniej więcej rozkminić, w którym miejscu to jest. Ta ulica. O, i tutaj schodami do naszego domku. No i tak nie zapamiętam pewnie.
Dobra, jak już jesteśmy przy domku, skorzystajmy z okazji i zapiszmy postęp. No, bo widzę, że tutaj jestem bardzo utalentowany, jeśli chodzi o pewne rzeczy. Dobra, także wrzućmy sobie w slocika. Okej. Będzie trochę spokoju. Szkoda, że w tej grze e, nie regeneruje się życie mm, po zapisie. To trochę utrudnia nam misję. A chyba jedyna regeneracja życia to jest e, poprzez albo serduszka, albo e, karetkę. A nie mam ani jednego, ani drugiego. Mam nadzieję, że uda się nam wykonać tą misję.
A thieving opportunist has stolen a van of my latest publication hot off the press. But that spanked up idiot has left the rear doors open, and now my beautifully produced, tastefully photographed adult literature is being dropped all over Liberty. Take the van and follow that trail of Donkey Does Dallas volumes one, two, and three, collecting it as you go. When you follow the trail to that thieving spankhead, waste him. Then deliver my Donkey Derby to Triple X Max in the Red Light District.
Dobrze, czyli ktoś próbował go opędzlować. A, tam jest ta ciężarówka. Ktoś próbował go opędzlować. Ewidentnie. Mm.
On the Dormatron headset, then wrap yourself in the special high voltage electric blanket.
Z magazynów. Na szczęście nie zamknął drzwi. Walają się po całym Liberty City. A my musimy je pozbierać. Nie pamiętam, czy trzeba przejeżdżać przez dokładnie wszystkie, ale postaram się i nie przewrócić. Całkiem szybki jest ten dostawczak. Nie wiem, czy jest jakiś udoskonalony. Okej, tu odbijamy w lewo.
In today's fast-paced world,
Fajnie by było, gdyby tak na żywo można było zbierać samochodem. Nie wiem, czy on ma jakiś twardy dziób. O kurczę, trzeba się pospieszyć, bo widzę, że
latest cutting-edge technological devices
jeden wypadek i pozamiatane. Ruch uliczny też nie pomaga.
the
Chyba ominąłem jedno.
all your twenty-first century technology needs.
No bo jak ja je mam zbierać, jak oni tu jadą? Dobra, troszeczkę po... No ja, znowu. Triada. Eee. To jest przekleństwo tej gry, po prostu te, te gangi. Gdzie się nie pojawisz, to oni cię... O, już następny. Szczęście ten typ był... Czekajcie, tu w lewo czy w prawo?
Upgrade your system, upgrade your life.
Ja, dobrze jadę.
No, trochę ten... No nie! Czemu każesz mi jechać tędy? Specjalnie to robisz. Dobra, udało się. Teraz trzeba trochę na tej prostej podreperować. Okej, piętnaście sekund. No zjeżdżaj mi z drogi, no ty diable. No dobra, trudno. Oj, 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 dziesięć sekund się zrobiło. Chyba go znaleźliśmy, czy nie? Nie, to nie on jeszcze. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Niedobrze, bardzo niedobrze, bardzo, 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 bardzo niedobrze. Gdzie teraz? Nie! On tu pojechał? Szlak. Ja nie zdążę. Ludzie moi drodzy. Czy to jest końcówka? Tam jest tak. O! Jaki fart. Już myślałem, że nie zdążę, naprawdę. Sekundy zostały. Dobrze jadę? Tak. Uff. Było niebezpiecznie. Było na krawędzi, ale się powiodło. Dobrze. To jedziemy teraz zwrócić do dzielnicy Czerwonych Latarni. Chyba tam gdzieś w pobliżu Luigiego jest. E, nie! No przecież ja tylko takie rzeczy potrafię zrobić. Jak on by się wywrócił? Dobra, ostrożnie, ostrożnie. Gdzie teraz? Tutaj? X, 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 coś tam, coś tam, coś tam, więc... Chyba tu... Ups. <laughs> Troszkę przejechałem tą panią, przepraszam. Nie chciałem. Boże, oni tu narkotyki sprzedają, czy jakieś gazetki porno? Och, jedno szczęście. No i to było ostatnie jakby zlecenie dla, um, dla szanownego pana El Burro, chyba on się nazywa, nie El Diablo.
You pimpin' biatch.
Dobra, teraz pojedźmy do Toniego. Tony Cipriani ma dla nas jakąś ciekawą misję. Znaczy ma misję, a czy to będzie ciekawe, to się przekonamy. No to już nie jeździ tak fajnie jak tamta jego ciężarówka.
Dobra, Toni, mama ci pozwoliła wyjść z domu? Sprawdźmy, co przygotowali dla nas. Zabierz brudy do pralni.
Take a seat, kid. Take a goddamn seat. So the laundry won't pay any protection, huh?
Zamknij jadaczkę, bo faktycznie dużo mówimy.
The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Teach 'em some respect. No son of mine gets up by some triads. Your father, God rest his soul, took no crap from those triads back in Sicily.
Uh, sorry, Ma. Yes, Ma. I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your way. Eight Ball can supply you with what you're gonna need.
Ale się uparli na te triady. Są cwaniaki, bo brudną robotę za nich wykonuję. I oni potem mnie będą ścigać, a nie ich. Oj, przepraszam, pana mafiozę. Dobra, co tam eight ball dla nas przygotował? Jeny. Ci ludzie są tacy biedni w tym mieście. U, granaty. Nie wiem, czy z Uziku, z Uzika nie będzie szybciej. Ale te samochody są słabe. Nie wiem, w co ja uderzyłem, ale on już dymi. Okej, tu widzę pierwszy samochód pralni. Pytanie, czy tu chodzi o pranie brudnych pieniędzy? Czy jakieś majtaski szefa? Oj, nie widzisz. Nie, ja go... O Jezu, jeszcze te diabły. Ja tutaj go spróbuję pociągnąć. Z Uzika. O kurczę, co oni są kuloodporni? Dobra. Już się pali, jedziemy do następnego. Jezu, już triada do nas strzela. Na tym terenie ciężko będzie wysiąść z samochodu. Lepiej nie ryzykować. E, to nie, ta, to nie ten wóz. Tutaj mamy. No, no płoń! No. Już bym się sam zapalił prawie. Okej, ostatni. Jedno szczęście, że to, to zadanie nie jest na czas. Bo inaczej to by mogło być bardziej skomplikowane. Jeszcze w ogóle gdyby mi narzucili, że ja mam używać tych granatów. Oj, to by było licho. Bo ja bym musiał czekać na te czerwone światła. Szlak!
Te triady. Dobra. I guma. Bum! dwadzieścia tysięcy na konto. Dziękuję serdecznie pani Toni Cipriani. Jedziemy jeszcze raz do Toniego. Toni ma coś jeszcze dla nas. Ile czasu zostało? No, może być ciężko. Wiecie co? Nie. Tutaj postanowimy już... O, postanowiłem, że już zapiszemy. Bo niestety, ale nowej misji nie zdążymy wykonać, bo prawdopodobnie będzie trwała co najmniej z pięć minut. Znowu coś tu dzwoni. Znowu ten El Burro ma coś dla nas. Yy, tutaj tak, tak, dobrze jadę. A tylko dotrzeć do zapisu. No, naprawimy od razu furkę. Zapisujemy. Dziękuję, moi drodzy, że byliście ze mną w tym odcinku. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Na razie.